W tym filmie opowiem jak zwykle zwięźle i bez żadnego lania wody, jak skandal wokół USAID da ci wolność, zmieni twoje życie i to w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy, z tym, że nie tylko w sensie polityki, ale też w sensie twojego światopoglądu, psychiki i nawet funkcji twojego mózgu. Powiem, czego musisz być świadomy, żeby zmienić swoje życie na lepsze i nie zmarnować tej wielkiej szansy, jak ty możesz na tym wszystkim skorzystać. USAID to agencja Stanów Zjednoczonych założona w 1961 roku przez prezydenta Johna F. Kennedy'ego, żeby pomagać za granicą w przypadku kryzysów humanitarnych typu powódź, głód, trzęsienie ziemi. Ale szybko uznano, że równie ważne, a w zasadzie ważniejsze są inne cele, na przykład żeby każdy bronił demokracji nawet za cenę życia, wyznawał jedynie słuszne wartości zachodnie itd. A to wszystko oczywiście nie ma żadnego związku z olbrzymimi zyskami na skalę całych kontynentów i faktyczną kontrolą całego świata. USAID dysponowała gigantycznym budżetem kilkudziesięciu miliardów dolarów i wcale nie działała tylko na Zachodzie, bo kontrolowała też Azję, Afrykę czy Amerykę Południową, cały świat. Dawała wielkie pieniądze mediom, dlatego zaraz po decyzji administracji Trumpa o skończeniu z takimi akcjami w Polsce podniósł się płacz mediów i pojedynczych dziennikarzy, czy tak zwanych celebrytów, ale też różnych lewicowych fundacji. Tutaj dochodzimy do wpływu politycznego na twoje życie. Przypominam powiedzenie, może nie interesujesz się polityką, ale polityka interesuje się tobą. Jest raczej oczywiste, że skandal z USAID destrukcyjnie dotknie pewnego kandydata na prezydenta. Nazwisko zaczyna się na czas, potem coś tam jest i na końcu ski. Przerażenie ogarnęło też rzesze działaczy politycznych z każdej sejmowej partii oraz rząd Donalda Tuska. Mimo gigantycznych wydatków przez długie dziesięciolecia nie udało się uprać mózgów całemu społeczeństwu, co pokazały wyniki kilku ostatnich wyborów. Na przykład to PiS dostał najwięcej głosów w 2023 roku. Tak zwana koalicja 13 grudnia wcale nie zwyciężyła 10-1, a sprzeciw wobec lewackiego obłędu jest w Polsce wciąż silny. Teraz bez tych wszystkich pieniędzy czeka ich katastrofa. Uwaga, całkiem niespodziewanie może się okazać, że i kandydat drugiej strony padnie oraz kandydaci trzeciej i czwartej partii też padną. Zgodnie z zasadą naprawdę poważnych sponsorów kampanii prezydenckich w USA od dziesiątek lat, sponsorują obu najważniejszych kandydatów, obie główne partie. W tym wypadku w Polsce chodzi o sponsorowanie wszystkich mainstreamowych partii, tak żeby w 100% kontrolować, co się dzieje. Tak więc może się okazać, że prezydentem zostanie ktoś, kto w styczniu był w sondażach na przykład na 5. miejscu, albo w ogóle go wypychano z sondaży.
Upadek USAID to upadek tej rzekomej III Rzeczpospolitej, która od 36 lat, od rzekomego upadku komunizmu, polega tylko na stopniowym likwidowaniu Polski, narodu i społeczeństwa polskiego w imię interesów antyludzkich grup zza siedmiu mórz i gór. Jak w tytule Upadek USAID uwolni ciebie i Polskę, Polaków. Bo nie fajnopolaków i Polińców, sługi obcych, wrogich krajów. USAID finansowała akcje sterowane przez CIA. Cia, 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 bajki dla dzieci. A, jak cia, to wspaniale, dobrze, że nie ruskie, co nie? Przypominam, że to CIA około 1945 roku przerzucała nazistów do Ameryki Południowej razem z Watykanem, czyli ich ratowała, a po wojnie pomagała banderowskim zwyrodnialcom w ramach amerykańskiej walki z ZSRR. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Na YouTubie pod każdym ważnym dla Polaków filmem o na przykład Wołyniu, etnogenezie Słowian, prawdziwej historii, tłumy płatnych trolli wylewających swój złośliwy, bezczelny, destrukcyjny, antypolski i antyludzki jad, który jednak zbyt wiele osób traktuje jako rzeczowe i rozsądne argumenty. Z czego się utrzymają teraz bez USAID? Wyobraź sobie, co się stanie, jak przestaniesz być codziennie tuczony, tuczona strachem z mediów, histerią o zagładzie albo kłótniami polityków, którzy tak naprawdę dawno temu się dogadali i tylko robią teatr dla G, żeby w nieskończoność odurniać widzów. Żyjemy w pudełku we własnej głowie, jak w symulacji. Społeczeństwa na Zachodzie są tylko marionetkami, zwierzętami hodowlanymi do zwiększania bogactwa i kontroli wybranej wąskiej grupy, co zostało wręcz udowodnione w uczciwych badaniach naukowych. Nici powiązań własnościowych największych firm, korporacji, koncernów, holdingów świata prowadzą do wąskiej grupy kilkuset osób. Tutaj dochodzimy do zmian światopoglądu, psychiki i funkcji mózgu, jak zapowiedziałem na początku. Uwolnieni od bezustannej medialnej propagandy zobaczymy prawdę o świecie, dostępną od dawna, ale zagłuszaną i spychaną w niebyt przez mainstream, także praktycznie nikt jej nie widzi. Może straszną, ale uwalniającą. Uwolnienie od bezustannej medialnej propagandy oznacza na przykład spadek kortyzolu, czyli głównego hormonu stresu, i wyrównanie poziomów innych hormonów. W efekcie m.in. zmniejszenie liczby przypadków depresji, ewentualnie co najmniej zmniejszenie jej nasilenia, czy spadek częstości innych zaburzeń psychicznych. Ogólniej załamanie się wdrukowanych, destrukcyjnych schematów poznawczych. One stworzyły naszą dotychczasową cywilizację Zachodu XXI wieku z nędzą, okrucieństwem, wojną, niszczeniem życia człowieka. W efekcie pojawia się szansa na szczęśliwy świat, o jakim niewielu nawet marzy.
Zmiana nie tylko na tygodnie i miesiące, o czym mówiłem na początku, ale na całe życie i na pokolenia. Zagrożenie jest takie, że media będą próbowały ci wmówić, że nic się nie stało i nic nie zmieniło, że świat nadal jest taki, jakim go od dekad malują. Uważaj na to, nie daj się ogłupić. I uważaj na jeszcze jedno. Gwarancją zmiany na lepsze jest nie oddanie się jakimś zewnętrznym, mglistym obietnicom, ale rozwój własnej siły i świadomości, o czym mówiłem na przykład w tym filmie. Z tym, że osoby bezwolne zlekceważą i to. Żeby lepiej przejść okres zmiany, sen zamiast internetu, odstresowanie się, odłączenie od mediów, psychiczna integracja zamiast bezustannego rozrywania niszczącą propagandą, koncentracja na własnym życiu, a nie na rzekomo ważkich decyzjach politycznych marionetek. Stoimy na progu nowego świata, wywrócenie do góry nogami dawnych oszukańczych w cudzysłowie wartości. Zniknie stary świat stworzony przez kłamstwa mediów. Mówi się, że umysłowi wystarczy 21 dni, czyli 3 tygodnie, żeby utrwalić nowy zwyczaj. I już nawet nie będzie potrzebna muzyka, żeby człowiek zrozumiał przekaz. Do tej pory taka muzyka była kolejnym narzędziem hipnotycznej kontroli. Nikt mnie nie sponsoruje, za to oficjalne media ukrywają, YouTube, TikTok i tak dalej. Dlatego proszę podawać moje nagrania dalej, tylko tak mój kanał może istnieć. Poproszę o udostępnianie linku do tego filmu i do innych moich filmów, gdzie się tylko da. Zachęcam, bo można zrobić nawet najlepszy film świata, co z tego, jak YouTube go nie promuje, a wręcz ukrywa. Udostępnij link do na przykład też tego filmu, link w opisie pod spodem.